Czy Joanna i Kamil z Rolnik szuka żony będą razem? To pytanie zadają sobie chyba wszyscy fani programu T V P. Widzowie bardzo polubili młodego rolnika i cały czas mu kibicują. Początkowo o serce Kamila walczyły trzy kandydatki, Iza, Joanna i Justyna. Jak już wiemy, Justyna sama zrezygnowała z dalszego udziału w programie, a w ostatnim odcinku Kamil powiedział Izie wprost, że chciałby poświęcić swój czas A S I. Czy Joanna to ta jedyna? Wszystko na to wskazuje. Mama Kamila z Rolnik szuka żony wspomina o weselu. W ostatnim odcinku Rolnik szuka żony Kamil zabrał Joannę na kolejną randkę. Tym razem para wybrała się na kajaki. I chociaż kandydatka rolnika nie potrafi pływać, to udało się jej pokonać swój lęk. Kamil nie ukrywał, że jest oczarowany Asią. W końcu człowiek znalazł tą konkretną osobę, z którą planuje. To szczęście jest i tego szczęścia nie zamierzam ukrywać, wyznał przed kamerą Kamil. Podczas randki okazało się, że Kamil ma lęk wysokości. Rolnik zdradził, że chce zabrać Joannę na wieżę widokową i chciałby, żeby to właśnie ona pomogła mu przezwyciężyć strach przed wysokością. Będę miał motywację, żeby się przełamać. Jak mi pomożesz, będę wdzięczny, mówił Kamil. Po romantycznej randce przyszła pora na wspólne skręcanie grilla przed spotkaniem z rodziną. Kamil wyznał wówczas, że przy A C I czuje się bardzo swobodnie, jakby od dawna byli małżeństwem. Mi się wydaje, że takie wspólne skręcanie grilla to może być jakiś zalążek i wstęp do skręcania później mebli. Na razie nic nie mówię, ale możliwe, że tak będzie, mówił Kamil. Nie odczuwam presji przy A C I, że muszę się pokazać, popisać, bo tak odczuwamy, jakbyśmy się znali dwadzieścia lat. Dzisiaj rano wstaliśmy i tak fajnie, ale nie odczuwam, że to jest nowa osoba, tylko jak żona praktycznie, że gdzieś tam możemy razem, wspólnie, bez słów się dogadywaliśmy, dodał. Rolnik już nawet nie próbuje ukryć, że jest oczarowany swoją partnerką. To jest bardzo miłe uczucie. Widzę, że jej zależy i ja chcę pokazać, że mi też zależy. Jak Asia patrzy, to są iskierki, trudno żeby nie było, te oczy to normalnie galaktyka, także można tam patrzeć w te gwiazdy bez końca, wyznał przed kamerą.
Spotkanie z rodziną Kamila stresowało Joannę, ale ostatecznie świetnie świetnie sobie poradziła, a bliscy rolnika bardzo ją polubili. Pierwsze wrażenie jak najbardziej pozytywne. Wydaje mi się, że Asia pasuje do Kamila. Może dlatego, że ma gospodarkę, że wie, jak to się mówi, z czym się chleb je, oceniła siostra Kamila. Będzie potrafiła mu tu pomóc, doradzić, dodała. Joanna w rozmowie z rodziną Kamila zdradziła, że mogłaby już zostać w jego domu. Ja już Kamilowi mówiłam, że nawet teraz mogłabym zostać, wyznała Asia. A jak całą sytuację oceniła mama Kamila? Kobieta jest pewna, że zakochani wezmą ślub. Będzie happy end i na pewno będzie weselisko, ale kiedy to już zależy od nich, wyznała szczęśliwa mama Kamila. Myślicie, że Joanna i Kamil rzeczywiście zostaną małżeństwem? My mocno trzymamy za nich kciuki.